Widzowie, znajdujemy się właśnie w więzieniu Labubu. Tutaj chodzi Labubu i musimy dzisiaj z tego więzienia uciec, ale zanim to proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Więc co, tutaj prowadzą nam strzałki, na strzałki żółte jakieś, okej. Okej, tutaj przez wentylację, idziemy tędy, okej. Dobra, wychodzimy z wentylacji, po drabinie. Wow, co to jest? Jest zdjęcie tych wszystkich Labubu. No nieźle. Dobra, po prostu musimy dzisiaj uciec z tego więzienia. Jesteśmy na trzecim etapie z 25. Okej, wciskałem przycisk, tędy idziemy. Hop, udało się. Udało się, okej. No, jesteśmy już praktycznie na kolejnym etapie. Mamy już ukończone 12%, sorki 16%, okej. Niech mnie nie zobaczy tylko. No, zauważyło mnie, no super po prostu. Gdyż ona mnie złapie. Nie! Ej, dobra! Nie złapie mnie, nie złapie mnie. Dobra, udało się. Goni mnie? Goni mnie nadal. Dobra. No, nie goni mnie. Dobra, już na szczęście mnie nie goni. Zeskoczyło na dół, okej. Tu jest jakaś kolejna wentylacja. No to idziemy szybko, okej. Okej, jestem. No i wyszliśmy do jakiejś ubikacji, okej. To się da otworzyć? O, toaleta. Dobra, tutaj. Okej, kopiemy się tutaj. I co? Okej. Jesteśmy w jakimś nowym pomieszczeniu, gdzieś się przekopaliśmy. Chyba parkour trzeba zrobić, no i nie za pierwszym razem, to może za drugim. Chwileczkę. Za trzecim. Okej, no właśnie, do trzech razy sztuka. Widzowie, okej, nie poddajemy się, idziemy razem dalej. Okej, i teraz skok. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jest, udało się, dobra. Dobra, tu są jakieś pęknięte białe deski, więc chyba musimy... Ale na szczęście tu mamy spawn pointa. I robimy to szybko. Aj, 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 kurczę. Dobra, tędy, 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 okej. Jest, udało się. Dobra, teraz tutaj idziemy. Tutaj są jakieś labubu do kupienia chyba. Prawdopodobnie do kupienia, tak. Czerwony i taki zielony chyba to jest labubu. Okej. Okej, przeskakujemy. Dobra.
I teraz szybko tędy. Run. Run. Dobra. Uda się? Udało się. Szybko idziemy. Oj, tu jest drabina. Dobra. Idziemy tędy. Jesteśmy w ogóle na 10. etapie. Nie, Labubu mnie goni. Dobra. Kliknąłem. No, niestety Labubu nas złapało. Ale chyba tutaj mamy właśnie checkpointa. Dobra, może nie mogę wrócić. Gdzie teraz trzeba iść? Dobra, chyba naprzód, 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 naprzód. Tam coś widzę. Widzę tu coś, widzę tu coś. Schody, dobra, idę szybko. Hop. Dobra, Labubu nie skacze na szczęście. No teraz jesteśmy naprawdę tego. Tak naprawdę już jesteśmy wolni, co nie? Jesteśmy już prawie wolni, tylko jeszcze musimy przejść 14 etapów. Okej, czekajcie, co to jest? Odrodzenie. Czekaj, może to! Dźwignię? O, jedziemy do góry, super, okej. I co to się otworzy? A nie, tu nie ma żadnej klapy czy coś. Ej, idealnie tu się zmieściło, dobra. Wyjście tam, stołówka tam. I co tutaj? Coś możemy sobie wziąć. O, mamy napój jakiś. Yo! Jesteśmy mega szybcy. Yo, dobra. Dobra. Napój nam dodał energii. No to... A, nadal mamy to. Dobra, poczekajcie. Czekaj, kiedy ten napój się skończy. Chyba się nie skończy. Znaczy, no, moc tego napoju. Chyba raczej się nie skończy. Dobra. Dobra, poczekaj, stój. Teraz znowu tu. Teraz tutaj znowu. Okej. Yo, yo. Dobra. Dobra, jestem. A, dobra, już nie ma super szybkości. Okej, jesteśmy na 12 etapie. Idziemy dalej. Musimy to przejść, widzowie. Dobra. Tu nie ma Labubu? Dobra, nie ma Labubu. Nie ma strażnika Labubu. Okej. Znajdź drabinę. Tu jest. Chyba tędy musimy iść, nie? Chyba tędy, no. Dobra. Tutaj się raczej Labubu nie zmieści, ale... O nie! O nie! Wiatraki jakieś. Nie, chyba nas to nie będzie zmusiwać. Dobra, nawet lepiej. Łatwiej mamy, elo. Dobra, 14. etap. Okej.
Hop. Aj! Spadłem, ale okej. Uda nam się. Jestem. No nie! Dobra, to jest trochę trudne. Te rury. Dobra, tędy, okej. Dobra, tędy. Tędy. Dobra. Teraz już będzie chyba easy to zrobić. Tędy. Chłopie, prowadź. Dobra. Gdzie teraz? Tędy, okej. Dobra, idziemy dalej. Zamknij zawory. Okej, może tędy. Dobra. Pierwszy zawór jest. Jeszcze dwa. Okej, tam jest zawór. Spokojnie. Spokojnie. Okej, jestem. Nie możesz tak robić, chłopie. Dobra. Idziemy tędy. Blisko do ściany. Nie? Dobra. I teraz normalnie możemy sobie przejść. Okej. Hop. Hop. Ciekawe, czy dałoby się po prostu to przeskoczyć, nie? A dobra, przejść po tym trzeba po prostu. Dobra. Teraz tędy. Normalnie jestem tego gościa przewodnikiem. Aha. Ale dobra, na szczęście tędy się da to zrobić. Okej. Chodź tędy teraz, chłopie. Dobra. Jesteśmy już w połowie drogi, chłopie. Musimy to wygrać. Uuu, chłopie! Ale to wieje. Dobra. A, dobra. Teraz musimy to serio przeskoczyć. No nie. Uuu, nie wiem, jak ja to przeszedłem, ale okej. Dobra. Jest! Dobra, jestem, udało się. Chodźmy. Dobra. I co teraz? Dobra, ty pierwszy skacz, chłopie. Dobra, skaczę. A, tam trzeba iść, dobra. Jestem. Udało się, udało się, widzowie. Dobra, i co teraz? A, od razu skaczemy. My nie jesteśmy tam, gdzie byliśmy? Przypadkiem? A nie, to jest stówka. Czekaj, bo tam jest Labubu, chłopie. Jest troszkę niebezpiecznie. Labubu szef kuchni. Dobra. Jedzenie?
Nie wiem! Strzelaj! Dobra. Strzelam. Musimy go pokonać chyba. Dobra, Labubu. Przepraszam. Dobra, dawaj. Już połowa. Już połowa. Dobra. My strzelamy jedzeniem. Normalnie burger, jabłka. Dawaj. Już tylko trochę. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Jest, udało się. Wow. Dobra, ale biorę sobie tą bazukę. Przyda się jeszcze. Okej, teraz tędy. Teraz tędy i co ty? Raz. Nie! O, ale fajnie! Ej, ale fajnie widzę. Wow. A. Okej. Normalnie w powietrzu byliśmy. Chwilę. Ale dobra, teraz chyba musimy iść tędy, chłopie. Chodźmy. Dobra. Jesteśmy już prawie. Okej, teraz co? Wyjście. Czekaj. Okej. Teraz skaczemy! Wow, ale fajnie! Dobra, ale nie możemy dotknąć. Nie możemy dotknąć laserów! Aj! Chłopie, zaczekaj na mnie! Nie, chłopie. Przepraszam. Zaczekaj. Jest, dobra, udało się. Jeszcze dwa lasery przede mną. Dasz radę? Wow. Jestem, udało się mi. Jest, okej. Chłopie, jesteś? Okej, jesteś. Idziemy. 22 etap. Teraz tędy. Użyj metalowych desek, aby przejść. Dobra. Zdobądź swoje deski tutaj. Odrodzenie. To śmiesznie wygląda. Dobra. Czekaj, bo źle je położyłem. Okej, jest git. Jeszcze dwie. Mogę je wszystkie wziąć od razu? Dobra. Mam! Ej, dobra, mam tą deskę ze sobą. Dobra. Deska. Jest, mam deskę, możemy przejść. Chodź tędy, chłopie. Jestem! Udało się? Nie. Strzelaj do ramion? O! Labubu! Supermech Labubu! Labubu! Nie! Skacz, dobra, skacz. Labubu mech robot. Czemu na mnie? Czemu na mnie idziesz? Ej, dobra, bo musimy pokonać oba te ramienia. No nie! Chłop przegrał, ale dobra, chyba się zaraz odrodzi. Chyba że to jest taki etap, na którym się nie da po prostu odrodzić. Dobra, odrodził się na szczęście. Dobra, ogarniam najpierw to ramię. Dobra, ogarniam te pierwsze ramię.
Dobra, jeszcze tylko 8% i dwa etapy. Spokojnie, nie, dobra. Nie zginiemy, widzowie, nie zginiemy. Udało się! Nie przegraliśmy chyba tego. Dobra. I co teraz? I teraz chyba tędy. Tak mi się wydaje. Tak, chyba tędy. Szwajcarski? Oj, dobra, ja... Chłopie, chodź, chłopie, chodź tu. Nie! Nie! Chłopie! Ale dobra. Dobra. I co, jesteśmy już? Czy jak? Ostatni etap, 4%. Powinniśmy już? Chyba już uciekliśmy. Uciekliśmy? Chyba uciekliśmy w takim razie. Nie, tu jest jeszcze drabina. Musimy skończyć ten etap, iść chodząc na górę. Wchodząc na górę. Kurczę, dobra. Dobra, hop. Hop, dobra. Nie, dobra. Okej, jesteśmy. Ostatnia drabina i co teraz? Helikopter na nas czeka. Okej. Co, udało się? Udało się, widzowie, przeszliśmy to. Odlatuję, widzowie. Super. Udało się. Wygraliśmy to. Udało się. Udało się to wygrać. Dobra, super, widzowie. Dziękuję wam, widzowie, serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Kubalacz Games. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie proszę łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Eluwa. Pu.